Potwierdziły się plotki o Tomaszu Wolnym. Cudowne wiadomości. Tomasz Wolny w ostatnich miesiącach wiedzie prym w polskiej telewizji. Po sukcesie w tanecznym show Polsatu teraz przyszedł czas na kolejny ekscytujący etap. Internauci nie szczędzą gratulacji po nowinach. To już oficjalne. Tomasz Wolny wraca przed telewizyjne kamery. Tomasz Wolny swoje pierwsze dziennikarskie kroki rozpoczynał w portalu T V N dwadzieścia cztery kropka P L, a później został reporterem T V N dwadzieścia cztery. Największą popularność przyniosła mu jednak współpraca z Telewizją Polską, gdzie przez prawie dekadę współtworzył poranne wydania Pytania na śniadanie. W duecie z Idą Nowakowską zjednał sobie widzów. Niestety zmiany, które zaszły w telewizji publicznej po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dotknęły także jego. Jesienią dwa tysiące dwudziestego czwartego dołączył do kanału Zero, gdzie występuje w porannym formacie Siódma. Dodatkowo widzowie Polsatu mogli widzieć go jako jednego z uczestników programu Taniec z Gwiazdami. W duecie z Darią Sytą oczarował jurorów, jednak nie na tyle, by sięgnąć kryształowej kuli. Mimo to Tomasz Wolny pokazał swoją profesjonalność i oddanie sprawie, co docenili widzowie. To w jego imieniu wychodziły petycje do T V P w sprawie koncertu z okazji obchodów Powstania Warszawskiego. Dziennikarz zyskał spory rozgłos, a teraz dopiero namiesza w polskim show biznesie. Nowiny uratowały jego fanów. Tomasz Wolny nową gwiazdą Halo tu Polsat. Spekulacji na temat udziału gwiazdora w śniadaniówce Polsatu było sporo. Stacja sama zauważyła, że podczas jego udziału w Tańcu z Gwiazdami Tomasz Wolny stał się jednym z bardziej lubianych uczestników. Nic więc dziwnego, że Edward Miszczak postanowił kontynuować współpracę, w nieco innej formie. Prezenter dołącza do prowadzących porannych wydań Halo tu Polsat. Widzowie już niedługo zobaczą go wśród największych gwiazd stacji, takich jak między innymi Kasia Cichopek, Maciej Kurzajewski, Maciej Rok czy Agnieszka Hyży. Halo tu Wolny, bardzo serdecznie zapraszam na wspólne poranki Halo tu Polsat, mówił z dumą. Fani nie kryją zadowolenia z decyzji stacji. Pojawia się jednak pytanie, z kim dziennikarz stanie przed kamerą? Ujawniono nową parę prowadzących śniadaniówki. Z kim wystąpi Tomasz Wolny w Halo tu Polsat?
Wybór Tomasza Wolnego jako gospodarza Halo tu Polsat rozszedł się głośnym echem po mediach społecznościowych. W komentarzach nie brak gratulacji dla dziennikarza i zapewnień o oglądaniu wydań z jego udziałem. Rewelacja. Cudna wiadomość, na to czekałem, wspaniały człowiek, dziennikarz i prezenter na swoim miejscu, ale się cieszę, na pewno będę oglądać. Ulubiony prowadzący. Gratulacje panie Tomku i powodzenia. Trzeba antenę podłączyć do T V. Co więcej, ujawniono też, z kim Tomasz Wolny stworzy duet na antenie Polsatu. W śniadaniówce towarzyszyć mu będzie Paulina Sykut-Jeżyna, która do tej pory tworzyła parę z Krzysztofem Ibiszem. Z prywatnych powodów dziennikarz nie mógł jednak brać udziału w najnowszych wydaniach. Teraz widzowie będą mogli ocenić nową dynamikę w Halo tu Polsat. Czy uda im się skraść serca? Oboje mają spore doświadczenie w pracy przed kamerą na żywo.